Twoja grupa krwi a odchudzanie. Stwórz wakacyjną sylwetkę zgodnie z uwarunkowaniami Twojego organizmu. Autor dr Renata Zarzycka. Lektor dr Renata Zarzycka.
Nagranie, które właśnie odsłuchujesz, nosi tytuł Piękno pochodzi z naszego wnętrza. Czy wiesz, jaki wpływ na nasze zdrowie i urodę mają witaminy, minerały oraz nasze myśli i emocje? To nagranie zostało stworzone we współpracy z wydawnictwem The Black Horse oraz studiem lektorskim Deep Voice Studio przez Renatę Zarzycką, trenera biznesu i rozwoju osobistego, life coacha, coacha zdrowia i doradcę do spraw diety i suplementacji. Dodatkowo audiobook ten zawiera informacje na temat czynników, od których zależy nasze zdrowie i wewnętrzne piękno. Dzięki nim emanujemy na zewnątrz, a magiczne efekty młodości naszej duszy mogą dostrzegać w nas inni ludzie. Audiobook ten należy do publikacji wydanych w serii Akademia Rozwoju Coaching Życia. Seria zawiera publikacje dla osób, które pragną dbać o zdrowie, utrzymać młody wygląd i prawidłowo zadbać o piękną, zdrową sylwetkę ciała. Audiobook jest wzbogacony w muzyczne frazy. Kompozycja i wykonanie jest autorstwa Renaty Zarzyckiej, która jest jednocześnie autorką tego audiobooka. Zapraszam również do skorzystania z innych publikacji i audiobooków Akademii Rozwoju Coaching Życia. Zdrowe ciało zależy od pogody ducha. Zrób fitness dla swojego umysłu.
Nasze myśli i związane z tym emocje ściśle wpływają na jakość naszego życia i nasze samopoczucie. Tym samym promują chorobę, uzdrawiają nas bądź utrzymują w doskonałej kondycji i zdrowiu do późnej starości. Denis Kembro powiedział kiedyś, że życie to 10% tego, co nam się przytrafia i 90% tego, jak na to reagujemy. Kiedy zdamy sobie sprawę z tego, jak potężną moc na zdrowie naszego ciała mają nasze myśli, nigdy więcej nie pomyślimy negatywnie. Warto zatem tu i teraz poćwiczyć umysł i skoncentrować go na pozytywnych emocjach.
Wtedy to poprzez oczy będzie się uśmiechała nasza dusza, przepełniona radością życia i jego pięknem, pokazując innym nasze wnętrze, a nie tylko samo ciało. Albowiem ciało przybiera niekiedy różne formy i rozmiary, a w dodatku starzeje się. Lecz dusza zawsze może pozostawać młoda i radosna, jak dziecko. Piękno w nas to czynienie wokół dobra. Twórzmy razem pozytywną energię. Czynienie dobra to dobroczynność, na przykład w schronisku dla zwierząt, w domu dziecka, w domu Złotej Jesieni, w hospicjum. Dostrzegajmy drugiego człowieka po prostu w dniu codziennym i dajmy mu swoją uwagę, wysłuchajmy jego historii, pochylmy się nad jego losem. To przypomina mi historię pewnego mężczyzny, który dzień w dzień odwiedzał swoją żonę w domu starości. Była ona chora na Alzheimera i już go nie poznawała. Pewnego dnia pielęgniarka zapytała starszego pana, po co właściwie odwiedza on swoją żonę tak często, gdyż żona i tak nie rozpoznawała go. Odpowiedział, że dla niego to nie ma żadnego znaczenia. Najważniejsze jest, że to on pamięta, kim ona była dla niego i kim jest. Pamiętał pierwsze ich spotkanie, pierwszą randkę i pierwszy pocałunek. Pierwszy romantyczny pocałunek, a później drugi, trzeci oraz kolejne nadają nam sens.
Sample complete. Ready to continue?